E, ogromne dzięki dla ciebie, e, dla Pana, e, dla wszystkich innych.
Maintenant, je souhaite vraiment une, ben, de digérer euh, tranquillement toutes, euh, toutes ces connaissances que vous avez acquises ou que vous, ces toutes informations que vous avez vraiment saisi aujourd'hui.
No, y, teraz wszystkim Wam życzę odpowiedniej ilości czasu na przetrawienie tej całej wiedzy, e, tych wszystkich informacji, które zyskaliśmy w ciągu ostatnich dziesięciu dni.
Je voudrais vraiment remercier Boris, si vous voulez rester encore un petit peu avec nous, vous pouvez aussi quitter euh, quitter Zoom à votre convenance en tout cas.
Chciałbym, Borys, oczywiście możesz z nami zostać, ja po prostu będę tutaj chciała kilkoma słowami zamknąć naszą konferencję podziękowaniami.
Je suis toujours aussi honorée et remercier l'ensemble de mon équipe, les équipes qui ont travaillé euh, derrière, euh, les modérateurs dans le chat.
Czuję się zaszczycona. E, chciałabym podziękować całemu mojemu zespołowi, który pracował bardzo, bardzo ciężko nad tą konferencją.
J'ai pas tous leurs noms, euh, mais euh, alors les francophones, les, anglo les anglophones, les germanophones, les polonophones, je ne sais pas si vous
E, naszych moderatorów, moderatorek. Chciałbym podziękować wszystkim osobom mówiącym po angielsku, niemiecku, polsku i francusku, którzy uczestniczyli w naszych spotkaniach.
Je voudrais remercier euh, les traducteurs, enfin les interprètes qui ont fait un travail formidable. Je voudrais remercier aussi toutes les personnes qui ont aidé à mettre tout ça en place, qui ont fait euh, les, les images, qui ont rédigé les emails, qui ont traduit les emails, euh, toutes les personnes, Liz en particulier qui a programmé la, la programmation de ce sommet, c'est Liz qui est à l'origine de ça, merci en tout cas, qui a coordonné le relais des différents intervenants, mais aussi avec nos partenaires européens.
Ogromne, ogromne podziękowania dla naszych tłumaczek i tłumaczy za ich pracę. No i dla tych wszystkich, wszystkich ludzi, którzy, dzięki którym to wydarzenie się e, zadziało. E, wszystkim osobom, które e, odpowiadały na maile od uczestników, które tłumaczyły maile, tłumaczyły materiały i tak dalej. Liz zwłaszcza jest odpowiedni, jest osobą, która odpowiadała za koordynację z naszymi europejskimi partnerami.
Si nos partenaires européens veulent venir à l'écran, ça me ferait très plaisir. Evelina et Sonia soient là, et tous ceux qui dans le les modérateurs, Sonia d'Allemagne, Evelina pour la Pologne, pour le Polonais.
Jeżeli nasi partnerzy chcieliby włączyć kamerki na chwilę, Sonia, Ewelina, moderatorki, moderatorzy, także zapraszam, żebyście włączyli na chwilę kamerki, żebyście pokazali się, chociaż żebyśmy na chwilę pokazali, pokazali, pokazali twarze.
Euh, et si euh, les modérateurs veulent venir, si les interprètes veulent venir, c'est avec grand, grand plaisir. Un immense, immense merci. J'ai une pile de livres de Monsieur Zolotov. Ne me demandez pas de Je les ai absolument tous.
Dziękuję, dziękuję serdecznie wszystkim.
Enfin non, j'en ai un certain nombre parce que je crois qu'il y en a trente. <laughs> Voilà.
Great, thank you so much.
Całą stertę książek. Nie wiem, nie wiem dokładnie, ile ich sobie przygotowałam, ale tego trochę było.
Voilà, Grzegorz, l'interprète polonais, et Birgit, l'interprète allemande.
A polscy tłumacze Grzegorz, Paulina, Birgit, która dzisiaj dla nas tłumaczyła akurat na niemiecki.
Et euh, je crois qu'il y a encore, je ne vois pas tout le monde, je vais agrandir mon écran.
Nie widzę wszystkich niestety,
Alexandra pour le, la modération dans le chat francophone et anglophone.
ale dziękuję na pewno Aleksandrze za moderację.
Christelle pour la modération dans le chat anglophone et francophone.
Crystal, moderacja angielskiego czatu również.
Mehdi pour le chat francophone et anglophone.
Andy, angielski i francuski czat.
Euh, voilà, je sais qu'il y a d'autres euh, personnes qui sont là et qui ont vraiment merci, merci infiniment.
Na pewno są jeszcze inne osoby, które są tutaj teraz z nami.
Merci pour vos millions de cœurs. Euh, et euh, et vraiment, vraiment.
Dziękuję, dziękuję Wam za te wszystkie serca też.
And I would also like to, I don't know if I can say, um, sentence.
Yes, of course.
Yes, I would like to thank you, Florence.
Jeśli mogę, to ja chciałabym podziękować Tobie, Florence.
I would like to uh, thank uh, the Team of Quantum Way that um, uh, we um, really had that opportunity to be part of this wonderful uh, summit.
całemu zespołowi Quantum Way za to, że no, daliście nam taką okazję do bycia częścią tego cudownego, cudownego wydarzenia.
Uh, I'm behalf of our Polish community, but I'm also speaking on behalf of our German community.
Mówię tu oczywiście w imieniu naszej polskiej społeczności, ale i niemieckiej społeczności.
And it's really amazing. And I'm, I'm really excited at this moment, really, because how many countries together, how many languages, uh, that uh, this wonderful summit, um, thanks to Quantum Way, uh, could really take place.
Jest to naprawdę, naprawdę niesamowite. Jestem bardzo, bardzo w tym momencie podekscytowana. Zwróćcie, jak wiele krajów, jak wiele języków udało nam się tutaj zgromadzić w tej pięknej konferencji. To wszystko dzięki Quantum Way.
So thank you so much for that.
Także dziękujemy Wam za to.
And I really hope that, uh, even though it's the first one for Poland,
No i mam nadzieję, to jest pierwszy kongres, pierwszy, pierwsza konferencja dla Niemiec i dla Polski.
and also Florence, thank you so much for your and your
Bardzo bym chciała, żeby nie była ostatnia. Florence, dziękuję również bardzo za nasze cudowne rozmowy, za sposób, w jaki prowadziłaś te wszystkie, te wszystkie spotkania, te wszystkie rozmowy.
um, conversations, how the way, the way you conducted all those conversations. So um, we received a lot of um, comments from our communities that uh, are much welcoming and learning a lot thanks to the way doing it.
Dostaliśmy bardzo dużo pozytywnych komentarzy z naszych społeczności, że no, jesteś tak otwarta, tak, tak ciepła. Nauczyliśmy się bardzo, bardzo dużo też właśnie ze sposobu, w jaki um, zrobiłaś, jak prowadziłaś te, te wszystkie, te wszystkie rozmowy.
Thank you so much. And I the very last sentence I want to say is that we actually had those interviews. There is different voices.
No i cieszę się bardzo, że no, pojawiły się te właśnie spotkania.
Important that we have not just one side, one conversation, but actually those two-way It's really and it's experience Memory Park.
To nie była, i to były faktyczne wywiady, to były rozmowy, e, bo jak doktor Porges mówi, to jest ważne, żeby pojawiły się obie strony jakby w rozmowie, w kontakcie i to jest na pewno o wiele lepszy sposób, o wiele skuteczniejszy sposób do uczenia się. Dziękujemy wszystkim za to.